W tej zawieszonej chwili między nocą a dniem, w tej świętej ciszy, która otula budzący się świat, przychodzimy do Ciebie, Ojcze. Przychodzimy z naszymi słowami, z naszymi prośbami, z westchnieniami naszych serc. Tak często nasza modlitwa jest monologiem, listą pragnień i skarg, którą wysyłamy w niebo, oczekując natychmiastowej, głośnej odpowiedzi. A potem, gdy zapada cisza, czujemy się zdezorientowani, a nawet opuszczeni. Dziś, w ten poranek, chcemy uczyć się innej modlitwy. Chcemy prosić, a potem zamilknąć i słuchać. Wierzymy bowiem, że odpowiadasz nie w grzmotach i wichrze, ale w cichym powiewie, w subtelnym poruszeniu serca, w milczeniu, które jest pełne Twojej obecności. Aby jednak usłyszeć tę ciszę, potrzebujemy przewodniczki, mistrzyni słuchania. Zwracamy się więc do Ciebie, Maryjo, Matko Ciszy. Ty jesteś tą, która całe swoje życie zamieniła w słuchanie. Twoje serce było jak idealnie nastrojony instrument, wrażliwy na najcichszy szept Boga. W zgiełku świata,
W natłoku ludzkich spraw Ty potrafiłaś odnaleźć wewnętrzną ciszę, w której mieszkał Bóg. Prosimy Cię, naucz nas tej sztuki. Przychodzimy do Ciebie z naszym wewnętrznym hałasem, z chaosem myśli, z lękami, które krzyczą w naszych głowach, z planami i ambicjami, które domagają się naszej uwagi. Nasze dusze są jak wzburzone morze, na którego powierzchni nie może odbić się obraz nieba. Prosimy Cię, Matko, ucisz tę burzę. Wypowiedz nad falami naszych emocji te same słowa, które Twój Syn wypowiedział na Jeziorze Galilejskim. Ucisz się, bądź spokojna. Wprowadź nas w ciszę swojego niepokalanego serca. To tam, w tym schronieniu wolnym od hałasu grzechu i egoizmu, chcemy uczyć się słuchać głosu Ojca. Poranek jest czasem, gdy natura słucha. Ziemia w ciszy przyjmuje pierwsze promienie słońca, kwiaty w milczeniu otwierają swoje kielichy, ptaki w skupieniu nasłuchują sygnału do rozpoczęcia swojej porannej pieśni. Chcemy naśladować tę postawę stworzenia.
Pismo Święte dwukrotnie podkreśla tę Twoją niezwykłą cechę. Po narodzinach Jezusa i po odnalezieniu Go w świątyni, ewangelista notuje, że Ty zachowywałaś wszystkie te sprawy i rozważałaś je w swoim sercu. Co to oznacza? Oznacza to, że nie domagałaś się od Boga natychmiastowych wyjaśnień. Nie rozumiałaś wszystkiego, co się działo. Proroctwo Symeona, które zapowiadało, że twoją duszę przeniknie miecz, musiało być źródłem lęku.
Zgubienie 12-letniego Jezusa musiało być traumatycznym przeżyciem. Jego odpowiedź w świątyni była tajemnicza. W każdej z tych sytuacji mogłabyś protestować, pytać, żądać znaków. Ale ty wybierałaś milczenie. Nie było to jednak milczenie rezygnacji czy apatii. Było to milczenie aktywne, pełne wiary i zaufania. Brałaś te wszystkie niezrozumiałe wydarzenia, te sprawy i zanurzałaś je w modlitwie. Obracałaś je w sercu jak drogocenne perły, wierząc, że z czasem Bóg odsłoni ich blask i znaczenie. Uczysz nas przez to,
że odpowiedź Boga często nie jest nową informacją, ale nowym zrozumieniem tego, co już przeżywamy. W ciszy Twojego serca tajemnice Boże dojrzewały. Twoje fiat w Nazarecie nie było jednorazowym aktem. Było ono ponawiane każdego dnia, w ciszy. Każdego dnia, poprzez modlitwę i rozważanie, mówiłaś Bogu tak na nowo, zgadzając się na Jego plan, nawet jeśli prowadził cię On w ciemność wiary. Twoja postawa jest radykalnym przeciwieństwem postawy współczesnego świata, który nie toleruje ciszy. Jesteśmy bombardowani informacjami, obrazami, dźwiękami. Boimy się ciszy, bo w niej słyszymy niewygodne pytania. W niej stajemy twarzą w twarz z naszą pustką i naszymi lękami. Uciekamy w hałas, w działanie, w rozrywkę. A Ty, Matko, zapraszasz nas do powrotu. Do powrotu do tej wewnętrznej izdebki, o której mówił Twój Syn, gdzie w ciszy i samotności możemy spotkać Ojca. Pokazujesz nam, że cisza nie jest pustką, ale pełnią. Jest przestrzenią, w której Bóg może do nas mówić. Kiedy my milczymy,
On zaczyna przemawiać. Kiedy przestajemy zasypywać Go naszymi słowami, wreszcie możemy usłyszeć Jego słowo. Twoje życie było nieustannym wsłuchiwaniem się w to słowo.
Słuchałaś Go w proroctwach Pism, słuchałaś Go w słowach anioła, słuchałaś Go, gdy wzrastało pod Twoim sercem, słuchałaś Go, gdy nauczał tłumy i słuchałaś Go, gdy milczał na krzyżu. Byłaś najdoskonalszą uczennicą Słowa. Dlatego Bóg mógł przez Ciebie dokonać największego dzieła w historii – wcielenia. Bóg wciąż pragnie dokonywać wielkich dzieł w naszym życiu, ale potrzebuje naszego słuchania. Potrzebuje naszej ciszy.
Prosimy Cię, Maryjo, wyproś nam dar umiłowania ciszy. Pomóż nam każdego dnia znaleźć chwilę na to, by po prostu być, bez działania, bez mówienia, bez planowania. Naucz nas trwać przed Bogiem w milczącej adoracji, jak Ty trwałaś. Uproś nam łaskę cierpliwości, abyśmy nie zniechęcali się, gdy odpowiedź nie przychodzi od razu. Naucz nas ufać, że Bóg mówi do nas w swoim czasie i w swój sposób.
A Jego milczenie jest często bardziej wymowne niż 1000 słów. O Matko Ciszy, która w swoim sercu słuchałaś słowa i stałaś się Jego żywym tabernakulum, przychodzę dziś, aby uczyć się od Ciebie modlitwy słuchania. Jestem zmęczony moim własnym hałasem, zgiełkiem moich pragnień i lęków. Pragnę ciszy, w której będę mogła usłyszeć głos Boga. Proszę, weź mnie za rękę i poprowadź na tę pustynię serca. W Twoje ręce, Matko Ciszy, składam najpierw cały hałas mojej duszy. Składam natrętne myśli, które krążą w mojej głowie i nie dają mi spokoju. Składam nieustanne analizowanie przeszłości, rozpamiętywanie krzywd i porażek. Składam lękliwe projektowanie przyszłości, tworzenie czarnych scenariuszy i martwienie się na zapas. Składam wewnętrzny gwar opinii ludzkich, pragnienie akceptacji i lęk przed odrzuceniem. Składam ten cały chaos w Twoje niepokalane serce i proszę, ucisz go. Wprowadź we mnie harmonię i pokój. A teraz, w tej ciszy, którą Ty dla mnie wypraszasz,
ośmielam się stanąć przed Bogiem z moimi pytaniami. Nie jako lista żądań, ale jako otwarte serce, które szuka światła. I proszę Cię, Maryjo, pomóż mi słuchać odpowiedzi. Boże Ojcze, przez wstawiennictwo Maryi pytam Cię o moją rodzinę, o mojego męża, moją żonę, o moje dzieci. Ty widzisz nasze relacje, nasze zranienia, nasze trudności. Pytam Cię, jak mam ich kochać bardziej, jak mam im służyć, jak mam budować dom, który będzie przestrzenią Twojej obecności. A teraz, Matko, pomóż mi zamilknąć i słuchać. Słuchać odpowiedzi nie w słowach, ale może w cichym poruszeniu serca, które wskaże mi gest miłości do wykonania, słowo przebaczenia do wypowiedzenia, chwilę cierpliwości do ofiarowania. Panie Jezu, przez wstawiennictwo Maryi pytam Cię o moją pracę i moje powołanie. Czuję się zagubiona, niepewna drogi. Czy to, co robię, ma sens? Czy dobrze wykorzystuję talenty, które mi dałeś?
Pytam Cię o trudne decyzje, które stoją przede mną, o konflikty, które muszę rozwiązać. Wskaż mi Twoją wolę.
A teraz, Matko, pomóż mi zamilknąć i słuchać. Słuchać odpowiedzi może w nagłym przebłysku intuicji, w poczuciu pokoju, które towarzyszy jednej z opcji, w pragnieniu serca, które wskazuje na dobro i służbę. Duchu Święty, przez wstawiennictwo Maryi, Twojej ukochanej oblubienicy, pytam Cię o moje cierpienie. O tę chorobę, o ten ból, o tę stratę, która rozrywa moje serce. Pytam Cię o sens tego krzyża. Gdzie jesteś w mojej ciemności? Jak mam przeżywać to doświadczenie, aby ono mnie nie zniszczyło, ale przemieniło? A teraz, Matko Bolesna, która stałaś w milczeniu pod krzyżem, pomóż mi zamilknąć i słuchać. Słuchać odpowiedzi nie w łatwym pocieszeniu, ale w cichej sile doniesienia krzyża, w poczuciu głębokiej solidarności z Twoim Synem, w nadziei, która rodzi się z wiary, że po każdym Wielkim Piątku następuje poranek zmartwychwstania. Boże, w Trójcy Jedyny, przez wstawiennictwo Maryi, Królowej Pokoju, pytam Cię o świat i Kościół, o wojny, nienawiść i podziały, które niszczą ludzkość.
O kryzysy wiary, o grzechy i skandale, które ranią ciało Twojego Syna. Co ja, mały człowiek, mogę zrobić? Jaką rolę mam odegrać w Twoim planie zbawienia? A teraz, Matko Kościoła, pomóż mi zamilknąć i słuchać. Słuchać odpowiedzi w cichym wezwaniu do modlitwy za konkretną osobę, w natchnieniu do wykonania małego uczynku miłosierdzia, w poruszeniu serca, by być świadkiem nadziei w moim środowisku. O Matko, uczę się tej trudnej sztuki. Pomóż mi nie zniechęcać się, gdy cisza wydaje się pusta. Pomóż mi ufać, że każde słowo, które zanoszę do Boga, jest wysłuchane i że On zawsze odpowiada. Naucz mnie rozpoznawać Jego głos w szeleście liści, w uśmiechu dziecka, w życzliwym słowie przyjaciela, a nade wszystko w głębokiej ciszy mojego serca, gdy trwam w Twojej obecności. Opuszczając powoli tę przestrzeń modlitwy, starajmy się nie opuszczać ciszy, którą odnaleźliśmy. Niech ona towarzyszy nam, gdy wejdziemy w zgiełk dnia. Niech będzie jak wewnętrzna oaza, do której zawsze możemy powrócić.
Choćby na krótką chwilę, aby zaczerpnąć pokoju i na nowo wsłuchać się w głos Boga.
Prawdziwa modlitwa słuchania nie kończy się wraz z wypowiedzeniem ostatniego słowa. Ona dopiero się zaczyna. Bóg będzie do nas mówił w ciszy tego dnia, poprzez wydarzenia, które nas spotkają, poprzez ludzi, których postawi na naszej drodze, poprzez myśli, które niespodziewanie pojawią się w naszych sercach. Naszym zadaniem jest pozostać czujnymi, z sercem nastawionym na odbiór. Zobowiążmy się dzisiaj do małego, konkretnego postanowienia. Znajdźmy w ciągu dnia choćby 5 minut absolutnej ciszy. Wyłączmy telefon, telewizor, radio. Usiądźmy w samotności i po prostu bądźmy. Nie próbujmy niczego analizować ani o nic prosić. Po prostu trwajmy w obecności Boga, powtarzając w sercu: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Niech Maryja, Matka Ciszy, będzie patronką tych naszych chwil. Niech ona strzeże naszej wewnętrznej ciszy przed hałasem świata i naszego własnego ego. Zakończmy tę modlitwę,
powierzając się jej opiece słowami, które są aktem bezgranicznego zaufania. W tym zaufaniu odnajdujemy wolność, by przestać kontrolować, a zacząć słuchać i przyjmować. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.